Jesteśmy w nowym przedszkolu przy ulicy Górnej. W ostatnią sobotę było uroczyste otwarcie, no i cieszymy się już pięknym obiektem. Nie tylko my, ale chyba przede wszystkim dzieci i rodzice. Piękny, nowy, no wspaniały obiekt. Myślę, że bardzo dobrze wyposażony. Bardzo dobre zaplecze, zarówno i gastronomiczne, jeśli chodzi o wyposażenie sal. Mamy piękną salę wielofunkcyjną, salę gimnastyczną. Także myślę, że teraz y, dzieci będą miały naprawdę super warunki. No i będziemy mogli stworzyć, zaoferować, tak, więcej niż do tej pory. Chociażby zajęcia z integracji sensorycznej, ponieważ mamy również i gabinety specjalistyczne, które też są wyposażone w specjalistyczny sprzęt. W tym nowym budynku jest dwieście siedemdziesiąt pięć miejsc. Jest jedenaście sal. W porównaniu do poprzedniego budynku, gdzie mieliśmy sześć sal, a tak naprawdę w tym dwie takie zaadoptowane z pomieszczeń niekoniecznie na początku przygotowanych na salę zajęć, no to jest skala, tak, to jest dwa razy tyle. Przy każdej sali znajduje się szatnia, łazienka, również łazienki dla dzieci niepełnosprawnych, ponieważ nasze przedszkole jest z oddziałami integracyjnymi, więc przyjmujemy do nas dzieci również z różnego rodzaju niepełnosprawnością. Dotychczasowy budynek jeszcze funkcjonuje. Przez ten kolej, przez ten obecny rok szkolny będzie funkcjonował. Tam również są dzieci od trzech do sześciu lat. Tam jest pięć grup. Było tak ogromne zapotrzebowanie na miejsca w przedszkolu, że zdecydowaliśmy się pozostawić ten budynek jeszcze na ten rok.
O przedszkolaku, a pamiętasz tą piosenkę jeszcze? A może spróbujesz nam zaśpiewać kawałek?
Może troszkę zaśpiewasz?
Tak. Jestem sobie przedszkolatek, nie grymasę i nie płacę. Na bębenku palca gram, lam tam, tam, lam tam, tam.